Siemano ludziska, dzisiaj chciałbym wam zaprezentować kilkanaście granatów dymnych na mapie Mirage. Życzę miłego oglądania. Pierwszy smoke, który wam zaprezentuję, jest to granat na zajęcie shorta podczas dojazdu. Jest on banalnie prosty, wystarczy ustawić się przy framudze pierwszego okna. Następną czynnością, jaką należy zrobić, to ustawienie się pod delikatnym kątem, tak jak widzimy. Później wystarczy podbiec i podskoczyć. Jest to banalne. Kolejne dwa smoki są jeszcze bardziej proste, wystarczy ustawić się na schodach w underze przy trzeciej belce, spojrzeć w górę i rzucić. Następnym smokiem będzie granat na exit na bombsite B. Trzeba ustawić się w rogu przy furtce na T-spawnie, później wycelować między anteną a dywanem, podbiegamy kawałek, podskakujemy i rzucamy. Proste? Pewnie, że tak. Tym razem rzucamy granat na głęboko na Edward. Ustawiamy się przy prawej stronie schodów, celujemy w róg balkonu, skaczemy i rzucamy. Kolejnym smokiem będzie granat rzucany na Edward. Ustawiamy się przy skrzyniach obok T V roomu. Z jednej pozycji możemy zasmokować aż obie strony. Teraz zajmijmy się granatami na pas z różnych miejsc. Pierwszym miejscem, z którego rzucamy, są to aparty na B. Ustawiamy się w rogu podestu, celujemy między liniami, podchodzimy na shifcie, aż celownik nie dojdzie do drugiej linii. Drugim moim zdaniem najciekawszym jest smoke z Foresta na pałac. Wystarczy ustawić się pod kątem z anteną, podbiec do ławeczki, podskoczyć i oczywiście rzucić. Trzeci smoke jest nieco niebezpieczny, ponieważ będziemy odkryci na midzie, ale dla was to nic trudnego, więc tak, ustawiamy się w rogu obok ryny, celujemy w futrynę, skaczemy i to cały smoke. Czwartym, jak i ostatnim smokiem na pałac jest to granat rzucany spod okna. Ustawiamy się w rogu na schodach, maksymalnie do prawej strony. Celujemy nieco wyżej niż obramowanie całego okna, skaczemy i oczywiście rzucamy. Teraz pokażę wam smoka do konektora, który zasłoni wizję rywalom na shorta, a więc tak, jesteśmy przed apsami, ustawiamy się przy oknie przy prawej stronie, następnie celujemy między anteną a plamą na ścianie, puszczamy lewy przycisk myszki i granat ląduje tam, gdzie powinien. Teraz zajmiemy się odbijaniem bombsite'u B, ustawiamy się w ciemni maksymalnie do prawej strony, celujemy w plamę na ścianie i skaczemy. Ten granat docina wizję na apsy ławeczki.
Kolejny granat jest rzucany z tego samego miejsca, lecz on odcina nam ławkę ze strony exitu wyjścia. Celujemy w środkową górną część okna, kucając, gdy już wycelujemy, podskakujemy i rzucamy. Tym razem granat rzucany jest spod schodów, ustawiamy się na wprost plamy na schodach, później staramy się wycelować w dolną część framugi okna, skaczemy i rzucamy. Ten granat odcina nam wizję z ławeczki na shorta, moim zdaniem bardzo przydatny smoke. Z tych dwóch ostatnich granatów jestem najbardziej dumny. Sporo czasu potrzebowałem, by trafić je tak, jakbym chciał. Zaczynamy od fake smoke'a za apsów. Ustawiamy się w tym samym miejscu, gdy chcemy dać smoke'a na okno. Lecz nie tym razem. Ustawiamy się w lewą stronę, celujemy w końcówkę słupka u góry. Dół musi być równy z początkiem literki A. Gdy już wycelujemy, podskakujemy i rzucamy. Może nie jest on perfekcyjny, ale osoby, które zaczynają przygodę z C S-em, na pewno się na to nabiorą. Przejdźmy już do ostatniego smoke'a w dzisiejszym odcinku. Ten granat jest najtrudniejszy ze wszystkich, potrzeba dużej wprawy, aby go dobrze trafić. Kosztował mnie on wiele godzin przesiedzianych na mapie i trenowaniu, aż w końcu się udało. Ustawiamy się na skrzynce przy T V Roomie, staramy ustawić celownik między anteną a tą skrzynką poniżej. Niestety przy tym skoku musimy użyć shiftu i w odpowiednim momencie go wyrzucić. Dziękuję za oglądanie, jeżeli Ci się film spodobał, zostaw lajka, suba i strzel dzwona.